Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie na dziewiętnastej uroczystości wręczenia stypendiów dla młodych naukowców w programie START. Ja się nazywam Jakub Wojnarowski, pracuję w Fundacji na Rzecz Nauki Polskiej. Będę miał dzisiaj przyjemność i wielki zaszczyt poprowadzić tę uroczystość. Proszę Państwa, witam przede wszystkim wszystkich laureatów tegorocznego konkursu. Dzień dobry.
Naprawdę szczere gratulacje dla laureatów tej nagrody START. To już, jak słyszeliśmy, dziewiętnaście razy przyznajemy te nagrody. Okazuje się, że laureaci programu START z poprzednich lat są już profesorami, są już członkami Akademii. Jak widzę, parę osób tutaj, członkowie, znaczy osoby, które uzyskały parę lat temu programy START, dzisiaj są opiekunami młodych ludzi, którzy dzisiaj odbierają to wyróżnienie. Jak Państwo wiedzą, przyznaliśmy sto dwadzieścia osiem stypendiów, a było kandydatów przeszło tysiąc. Życzę Państwu tego, żebyście Państwo mieli szczęście w nauce, bo oprócz tego trzeba mieć właśnie tej ciężkiej pracy szczęście i żebyście Państwo nie bagatelizowali tych doświadczeń, które Państwu się nie udają. Dziękuję bardzo.
Pan profesor Maciej Żylicz wspomniał o jednej osobie, która jest, została przez nas specjalnie wyróżniona. Wynika to z tego, że chcielibyśmy, żeby ten program START także wskazywał tych, którzy jeszcze w tej ogromnej grupie wybitnych osób jeszcze w sobie coś mają dodatkowego. I tą osobą wyróżnioną, którą zapraszam jako pierwszą, jest pan doktor Michał Kamiński z Centrum Onkologii Instytutu imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Warszawie. Panie doktorze, zapraszam serdecznie, bardzo proszę.